Ulegał trendom tego świata. To nie jest Boży zamysł. Ale ja wtedy tego nie wiedziałem. Miałem coraz więcej pieniędzy, umierałem od narkotyków, trzykrotnie byłem na tamtym świecie już. Leżałem na detoksykacji, budziłem się pod igłami, ale ja nie nauczyłem się niczego. I jeszcze trafiłem po raz trzeci do więzienia. I to był rok 2001. Mając pieniądze, mając układy, trafiam do więzienia po raz trzeci. I to było dla mnie dziwne, że trafiłem. Miałem prawników, miałem nawet układy w szpitalach psychiatrycznych. Ale mimo wszystko nie byłem w stanie odroczyć głupich 10 miesięcy pozbawienia wolności. 8 lat usiłowałem to robić i nie mogłem odroczyć. I trafiam do więzienia, słuchajcie, i w tym więzieniu taki był czas. Było takich dwóch panów. Jeden z nich już nie żyje, taki polityk, i drugi jego kolega. Prowadzili taką sprawiedliwość w naszym kraju, że zamknęli 12 tysięcy więźniów więcej niż było miejsc w Polsce. Było 60 tysięcy miejsc, oni zamknęli 72 tysiące więźniów. I ludzie spali na dole, na materacach, nie mieli łóżek. Wszystkich zamykali. Prawdziwych złodziei, takich jak ja i takich, którzy gdzieś tam alimenty mieli do płacenia, rozumiesz? Albo po pijanemu jechali na rowerze. Wszystkich do puchy. I więzienia były przepełnione, były zapchane. Ja trafiam w tym czasie do więzienia, przyglądam się na to wszystko i ja tych ludzi, słuchajcie, którzy tam siedzieli, traktowałem już jako plebs taki. Ja uważałem, że ja jestem wielki gangster, że ja jestem ktoś. Rozumiesz? Moje ego było tak wielkie jak góry. I tak wszedłem do tej celi i mówię, kurczę, co ja tu robię? Mówię, mam pieniądze, mam układy, a siedzę tutaj. Ale tak po kilku dniach mówię, okej, dobra, przesiedzę ten wyrok. Wiecie, polskie więzienie nie jest straszne. Tam po prostu siedzisz w celi, taki gorszy hotel robotniczy. Rozumiesz? 23 godziny w celi, godzina na spacerze, jest telewizor, można obejrzeć Modę na sukces. Rozumiesz? Posłuchaj disco polo, jest w porządku. Natomiast mówię, odpocznie mi głowa od kokainy i mówię, okej, wyjdę i dalej będę robił co chcę. Ja wiedziałem, co chcę robić, umówmy się. Ja nie byłem z ludźmi pod tytułem, że znowu trafiłem do więzienia, jak mi źle. Nie, mi nie było źle. Ja miałem wszystko. Miałem kilka samochodów, miałem układy. Myślałem sobie, Agata jak zwykle będzie przyjeżdżała na widzenia, będzie w porządku. Przesiedzę 10 miesięcy, wyjdę i dalej będę zarabiał pieniądze. Natomiast wydarzenia przybrały nieco inny obrót, wiecie? Wszedł do celi kolejny człowiek i ten człowiek miał taki swój majdan, taki koc, w tym kocu swoje rzeczy, a w drugim ręku miał taką czerwoną książkę. I to mnie zaskoczyło, co to było. Ja mówię do niego, co tam masz w tym ręku? A on mówi, to jest Biblia. A ja mówię, a skąd ty masz Biblię? A to mówi, przychodzi takich dwóch misjonarzy, oni dają nam Biblię.
A ja nie wiedziałem, co to w ogóle jest misjonarz, ja nie słyszałem takich rzeczy. Rozumiesz? Dla mnie, ja w ogóle uważam, że Boga nie ma. Ja nie brałem pod uwagę, że jest Bóg. Dla mnie ktoś, kto uważał, że istnieje w ogóle Bóg, to była osoba, która miała przynajmniej lekką histerię. Jakieś histerię. Wiesz, Bóg to dla mnie były święta, systemy, cały system religijny w naszym kraju. To znaczyło, że to jest Bóg. Tak nie w ogóle. Dwa, ja nie myślałem, że nawet tam, że Bóg jest, ale że dobra nie ma. Bo ja widziałem, co się dzieje, wiesz, ojciec mi zginął, tak? Jak czasami ktoś ze mną zaczął jakąś rozmowę na temat Boga, ja się pytałem, mówię, gdzie był Bóg, jak mój ojciec wjeżdżał pod ciężarówkę, mówię. Albo gdzie był Bóg, jak przez całe życie on chlał? Mówię, gdzie on był, jak my nie mieliśmy pieniędzy, jak on jeszcze z domu wynosił. I matka musiała na dwa etaty zasuwać, żebyśmy mieli co jeść. Gdzie był ten twój Bóg? W ogóle nie brałem tego pod uwagę. Ale ten chłopak mówi, wiesz co? Tam jest taki teatr jak trzeba. Mówi, słuchaj, normalnie się można do nich zapisać, wychodzi się do nich na spotkanie, oni tam grają na gitarach. Ja mówię, zapisz mnie do nich. Po co kazali się zapisać? Ponieważ ja wychodziłem wszędzie z tej celi, żeby tylko wyjść, rozumiecie? Ja się wszędzie zapisywałem do świadków, nie do świadków, tylko do anonimowych alkoholików, na terapię różne się zapisywałem, rozmawiałem z tymi terapeutami. Chodziło o to, żeby wyjść z celi, bo to było zawsze 2 godziny poza celą. Zawsze fajnie posiedzieć z terapeutą i głupot sobie poopowiadać i testy porozwiązywać, prawda? Czy z anonimowymi, z tymi alkoholikami anonimowymi i tam pościemiać, że też się był alkoholikiem, wiesz, bo oni przychodzili, ciastka przynieśli, paluszki przynieśli i tam gadali, tam Zdzisiek alkoholik i tak dalej. Ja siedziałem też z nimi, Artur alkoholik i głupoty im gadałem, nie? I oni to łykali. I taki był czas. Ja mówię, zapisz mnie do tych misjonarzy. Poszedłem do tych misjonarzy, wychodzę, dwóch siedzi, słuchajcie, takich aparatów. Jeden starszy, drugi młodszy. Ten starszy mu się but rozwalał, zerówka mu odchodziła tak, mówię. Ja sobie myślę, dziad kalwaryjski nic nie ma. Rozumiesz, co on mi o życiu może powiedzieć w ogóle? Drugi był jeszcze lepszy, na gitarze mi grał coś. Słuchajcie, odstawił tą gitarę i mówi tak, panowie, opowiem wam pewną historię. Chlałem 10 lat wódkę i wylądowałem na izbie wytrzeźwień na detoksykacji w Warszawie na ulicy Kolskiej. I leżę, mówi, pod igłami. I Jezus do mnie przyszedł i mnie uzdrowił. A ja sobie myślę, brał LSD. Rozumiesz? Na 100% walił kwasy i zobaczył Jezusa. Rozumiesz? Słuchajcie, XXI wiek. Gość mi wali taki tekst. Ja siedzę, oglądam go jak komornik szafę, rozumiesz? Ja brałem LSD i wiem, co się działo z moją głową po LSD. Muzyka mi z głośnika wychodziła. Nutki widziałem. Naprawdę, siedziałem na kwasie i widziałem, jak nutki wychodzą. Siedziałem w szafie z pilotem od telewizora i miałem dobry czas i dzwoniłem do kogoś. 2 godziny. Taką miałem, człowieku, rozmowę. Ja mówię, ten Jezusa widział.
Słuchaj, jakkolwiek uważałem, że Boga nie ma, prawda? Chociaż oni mówili coś zupełnie innego. Oni twierdzili, nie dosyć, że On jest, twierdzili, że, co ciekawe, posłuchajcie, że umarł i cały czas utrzymywali, że żyje. To w ogóle dla mnie była historia w ogóle z Księżyca. Natomiast oni mieli coś takiego w sobie, co mnie zadziwiło. Przede wszystkim wiecie, czego nie robili? Nie przekonywali mnie o jakichkolwiek błędach moich. Oni w ogóle nie mówili do mnie, że muszę się zmienić. Wiecie, co oni mi mówili? Że Bóg mnie kocha. A mnie skręcało od środka. Przede wszystkim, jak mówię, uważałem, że Boga nie ma. Po drugie, dla mnie pojęcie, że ktoś mnie kocha, to było nie do przyjęcia. Wiesz, miłość to było zawsze coś takiego, wiesz, dwoje ludzi ze sobą rozmawia, kochasz mnie? Kocham. A za co mnie kochasz? Wiesz, o co chodzi? To jest klasyczne pytanie, za co mnie kochasz? Człowieku, no za co cię kocham? Ja się dowiedziałem od tych ludzi, że miłość jest bezinteresowna, że jest jakiś Bóg i ten Bóg mnie kocha. Wiecie, ja tak przyszedłem na jedno, drugie spotkanie i mówię tak, zaraz, muszę o czymś z nimi porozmawiać. Ja zawsze lubiłem wiedzieć rzeczy, zawsze lubiłem być tym, który decyduje o pewnych sprawach. I mówię, poczytam tą Biblię, ja się dowiem, ja z nimi pogadam teraz. I tak trochę z nudów, trochę z przekory zacząłem tą Biblię czytać. Teraz przeczytałem jedną Ewangelię, drugą, trzecią. I czytam, słuchajcie, Ewangelię Jana i tam czytam taki tekst, że tak Bóg pokochał świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I słuchajcie, ja usiadłem na łóżku, ja sobie myślę, kurczę, Bóg jest, ale jazda w niebo. To we mnie uderzyło jak piorun, rozumiesz? Ja sobie uświadomiłem w pewnej chwili, że jest Bóg. Nie tam jakaś historia, nie system religijny, tylko jest żywy Bóg, osoba. I ja tam czytam, że On mnie kocha. To samo, co mi tamci powiedzieli. Że On mnie kocha. A wiem, jaki jestem bydlak. Wiesz, jaki jesteś. Wiesz, kim jesteś. Zdajesz sobie z tego sprawę, prawda? Wiesz, kim jesteś. Możesz dużo ludziom gadać o sobie różnych rzeczy, różnych prawd, ale ty najlepiej wiesz, kim jesteś. Wiesz, co czujesz. Stajesz przed lustrem, nie oszukasz się. Rozumiesz? Wiesz, jakie z ciebie ziółko. Ja wiedziałem, kim jestem. Wiedziałem, co zrobiłem. Wiedziałem, że zabiłem człowieka, wiedziałem, że krzywdziłem ludzi, wiedziałem, że ludzi do lasu wywoziłem, wiedziałem, że straszne rzeczy robiłem. Biłem Agatę, krzywdziłem ją po prostu. A tu się dowiaduję, że on mnie kocha. Takim, jaki jestem.
Ja nie wiedziałem, co mam zrobić. Napisałem list do Agaty, bo popatrzyłem po tych recydywistach, mówię, przecież im nie powiem, mówię, bo oni w ogóle nie czają bazy, nie? Oni o swoim życiu nie czają bazy. W ogóle wiesz, o co chodzi? Wiesz, bo to ludzie jak w amoku, nie? Recydywista to jest taka konstrukcja, jeśli ktoś tu przesiedział już kupę lat w więzieniu, naprawdę porusza się w takim w ogóle formacie, że nie pytaj, rozumiesz? I piszę do Agaty list. Agata, mówię, Bóg jest. Przyjechała na widzenie i do mnie mówi do mnie, ty łobuzie, oszuście jeden. Jaki Bóg? Teraz Boga w te swoje machloje jeszcze będziesz, mówi, mieszał? Krzywdzisz mnie. Całe życie. Ludzi krzywdzisz. A teraz co, mówi? Teraz dopiero będziesz, mówi, robił, mówi. Pieniądze będziesz wyłudzał, mówi, oszuście. Teraz na Boga, tak? Wiesz, to było jej myślenie i ona wyszła z tego widzenia. Ja mówię, Agata, nie wiem, o co chodzi, ale wiem jedno, jest Bóg, a ja go nie znam. Ja się naprawdę po raz pierwszy w życiu poważnie zastanowiłem nad swoim życiem. I wiesz, zostało mi 5 miesięcy do końca, wyjechałem do Sztumu. I w Sztumie postanowiłem zrobić takie coś. Ja mówię, dobra, przeczytam tą Biblię od początku do końca. Mówię, bo prawdopodobnie mam religijne jazdy. Ja miałem różne jazdy po towarze, nie? I mówię tak, puszcza mnie koks i mam religijną jazdę. I wydaje mi się, że Bóg jest. W związku z tym mówię tak, przeczytam to, jak zobaczę, że to jest jeden wielki fajans, to wezmę to, wyrzucę do kosza na śmieci i zapomnę o temacie, uznam, że miałem trudny czas, bo mnie koks puszczał. Bo ja nie wiedziałem, jak koks puszcza. Czy on puszcza miesiąc, 2, 3, 4, rozumiesz? I zacząłem czytać tę Biblię a ten chłopak, co ze mną siedział, na dwuosobowej celi byliśmy, on wychodził czasami na cały dzień i go nie było, bo on tatuaże robił na świetlicy. Ja czytałem tą Biblię, któregoś dnia siedzę i czuję, że mi łzy z oczu lecą i sobie myślę, psychika mi siadła. Kurczę, parę dni mam do końca, mam wszystko, co ja mam kilka samochodów, ja wiem, co ja chcę robić, rozumiesz, siedzę i płaczę i tak się źle poczułem w środku, mówię, bym się pomodlił, ale jak ja się pomodlę, jak ja się nie umiem modlić. Już się nie modliłem nigdy. Rozumiesz, co ja mam zrobić, nie? Uklęknąłem na podłodze i ja po raz pierwszy powiedziałem coś do Boga. Powiedziałem, Ty jesteś taki święty, taki czysty, nie? A ja się nawet nie umiem pomodlić do Ciebie. Idę do piekła. Ja sobie pierwszy raz uświadomiłem, jeszcze nie wiedziałem, co to znaczy, że idę do piekła. W ogóle ja nie czaiłem bazy, wiesz. Ale gdzieś wewnątrz mnie uświadomiłem sobie, że jestem skończony. Że gdybym dzisiaj umarł, jest po mnie. Rozumiesz? Ja zacząłem płakać strasznie. I wtedy po raz pierwszy usłyszałem jego głos. Głos Boga. A mam dokumenty na to, że jestem zdrowy psychicznie. Naprawdę. I wiecie, to nie był głos pod tytułem łobuzie. Tak? Tylko on powiedział do mnie, umarłem zamiast ciebie. Już nie staniesz na swoje. Przyjaciele, moje życie się zmieniło tam, na tych kolanach. Ja wstałem i przestałem być ćpunem w jednej sekundzie. Bez terapii, bez niczego. Wiecie, Ja dzisiaj jestem kaznodzieją. Ja dzisiaj głoszę Ewangelię. Docieram do ludzi z przesłaniem Ewangelii. Przychodzę też do ludzi i mówię, że nie muszą sięgać po pewne rzeczy. Uczymy tego młodzież, docieramy do młodzieży. Zachęcamy młodzież do tego, żeby wiedziała, że nie musi wejść w pewne rzeczy, ale jeżeli już wejdzie, to że jest wyjście stamtąd. Kochani, moje życie zostało zmienione przez Jezusa Chrystusa. Nie pomógł mi żaden człowiek, pomógł mi Jezus. On zmienił moje życie. Kiedy wejdziecie sobie na moje nazwisko Artur Ceroński w Google, zobaczycie setki filmów, informacji, programów telewizyjnych, reportaży i tak dalej. Ponieważ to, co się wydarzyło, jest precedensem w naszym kraju. Wiecie, spotykali się ludzie, prokuratorzy ze sobą rozmawiali w telewizji, jak to jest możliwe, że człowiek, który działał w taki sposób w zorganizowanej grupie przestępczej, w ten sposób, on żyje dziś jak żyje. Jak to jest możliwe? Ludzie mi zadawali te pytania. Wiecie, od 4 lat jesteśmy we wszystkich telewizjach w Polsce. I ludzie zadawali pytania, jak to jest możliwe? Ja mówiłem każdemu cud. Cud. Ingerencja w naturalność. Cud, do którego ma dostęp każdy człowiek. Przyjaciele, wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. Nie ma ani jednego sprawiedliwego, ale wszyscy są usprawiedliwieni za darmo, z łaski. Każdy może przyjść do Boga i powiedzieć, potrzebuję Ciebie. Ja tak zrobiłem tam. Dzisiaj działamy jako fundacja i moje życie, życie mojej rodziny jest położone w tym celu, aby dotrzeć do ludzi i przekazać im tą prostą prawdę. Przyjaciele, nieważne w jakim stanie życiowym jesteś, możesz z niego być wydobyty na powierzchnię. Nieważne jak złych czy nieopiekujących się miałeś rodziców. Nieważne ile traum doświadczyłeś. Nieważne ile ludzi cię zawiodło. Nieważne jak się czujesz. Ważne jest to, że Jezus żyje. I że kiedy Go się chwycisz, On cię wyciągnie. 2. Nie musisz iść z nurtem tego świata. Nie musisz. Dziewczyny, nie trzeba skakać z łóżka do łóżka, żeby być szczęśliwą. Naprawdę. Chłopaki, dziewczyny, to nie jest materiał przerobowy. Tak. Można żyć szczęśliwym małżeństwem. Ja jestem z jedną kobietą, z moją żoną przez tyle lat. Rozumiecie? I z miesiąca na miesiąc nasze małżeństwo jest coraz lepsze. To jest możliwe. To jest możliwe wszystko. Jak? Cud. Dostępny dla każdego.
Można powiedzieć nie temu światu. Można powiedzieć nie narkotykom, można powiedzieć nie alkoholowi, można powiedzieć nie. Ja dzisiaj żyję na trzeźwo, jestem szczęśliwy. Jestem szczęśliwym człowiekiem. Ja nie potrzebuję jakby, żeby ktoś mi powiedział, jak ja mam żyć, żebym był szczęśliwy. Ja po prostu wiem, od rana wstaję, jestem szczęśliwy. Nie mam czasu jakby takiego, że ja leżę i kwiczę. Ktoś mi zadał ostatnio pytanie, czy nie chciałem wrócić. Nigdy nie chciałem wrócić do tamtego życia. Jestem nowym człowiekiem. Tamte życie to fajans. To fajans. Kochani, być może nigdy nie sięgniesz po te rzeczy, które powinnaś sięgnąć i życzę ci tego z całego serca. Natomiast wiedz, że w tym stanie, w którym jesteś dzisiaj, tak samo potrzebujesz Jezusa jak ja. Druga rzecz jest taka, jeżeli będziesz potrzebował kiedykolwiek pomocy, proszę zadzwoń do mnie. Może będziesz chciał pogadać. Może będziesz miał sytuację, ty lub ktoś z twoich znajomych, jakąś bardzo trudną, tak? Zadzwoń. Nawet jeśli to będzie noc, odbiorę, pogadamy. Jeżeli nie będziesz miał kasy, puść SMS, ja do ciebie zadzwonię. Pewnie nie przyjadę, bo jestem spod Warszawy. Ale pogadam z tobą. Może będziesz potrzebował napisać mail, napisz. Może od razu nie odpiszę, ale za kilka dni do ciebie odpiszę. Może być przełom. Może to może być przełom w twoim życiu. Wiecie, teraz niedawno w jakiejś szkole zostawiliśmy też adres w Warszawie i jedna z dziewczyn dała go swojemu koledze, chłopakowi, który chciał popełnić samobójstwo. I on dostał ten numer telefonu i on zadzwonił do mnie i on już nie popełnił tego samobójstwa, on już samobójstwa nie popełnił. Już będzie żył innym zupełnie życiem. My położyliśmy swoje życie, aby nieść pewne przesłanie. Skorzystajcie z tego. Zobaczcie sobie filmy, obejrzyjcie to i proszę was, podejmijcie decyzję. Decyzję, gdzie przeciwstawicie się całemu systemowi tego świata. Decyzję, w których będziecie mieli takie założenie, żeby poznać Boga takim, jakim On jest. Zachęcam was do tego. Jak macie jakieś pytania, mamy 10 minut. Jeżeli chcecie o czymś pogadać, jestem tutaj jeszcze przez parę minut. Dzięki.